Okej, udało się utrzymać w top sto i zobaczcie, yy, <laughs> Omenis mam trochę lepsze nagrody niż ty. Uuu, pięciogwiazdkowa materia, czterogwiazdkowa materia, sto symboli barbarzyńcy, które mi się teraz, no teraz jeszcze mi się nie przydadzą, ale prawdopodobnie z wymiany duży wezmę Konszu, więc mi się przydadzą. No i Damaszek trzeci, także super, jestem zadowolony z tego turnieju. Eee, kurczę, gdzie ten turniej? Tam widziałem, że było też kilku Polaków wysoko. O, Sir Patton, czternaste miejsce, fajny wynik, super, gratulacje dla ciebie. I chyba widziałem jeszcze, a, Ponurego Korsarza, który też się od samego pierwszego dnia w, w tym top sto przewijał. Maras, Nemesis, także super, fajnie, że o, Michał Sanila Sword, także fajnie, że tyle Polaków uda, za, zagościło w top, w top sto. pięćdziesiąte siódme miejsce to chyba mój najlepszy wynik do tej pory. Beno dał, dał radę. Zobaczmy właśnie, jak tam jeszcze obrony na końcu, na końcu turnieju. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, siedemnaście wygranych do sześciu przegranych. Także super, obrona się spisała, polecam na przyszłość. No i nic. Zaraz pokażę Wam moje losowania, a później skupimy się na ustawieniu drużyny obronnej na poniedziałkowy turniej. Wiemy już, jak dostałem nagrody za jeden procent. I zanim przejdę do ustawienia obrony na, na najbliższy turniej, to zróbmy sobie drobne losowanie. Niewiele mam, ale coś tam mam. Tutaj najbardziej zależy mi na, na Sergiuszu, bo mój żółty tytan strasznie, strasznie leży. Jeśli zaczynam od trójki, no to już wiem, że nie będzie z tego nic dobrego w tym losowaniu. Powinienem przestać. Oho, kolejny hot. No, zawsze piątka cieszy. Także no nic. Zobaczmy, jak tam w przymierzu. Tutaj akurat bym najbardziej się cieszył z ametyst. Albo z Konstancji. Ale coś czuję, że będą same trójeczki dzisiaj. Nawet skrzynia jest bardzo sucha. Powinienem przestać. Ale nie potrafię. Kaszerk. Azar. Bazyl. Same, same gunwo. Według, według przewidywań. I teraz tak, czy dostanę te oddziały boskich czarnoksiężników? Czy chociaż to mogę dostać?
No to jest naprawdę zła godzina na losowanie czegokolwiek. Takiej posłuchy to dawno nie miałem. Same trójki. Jezus Maria. To jest niemożliwe. Ale wybrałem godziny na losowanie. Niebiescy, niebieskich mam. Żółtych potrzebuję. Ale nie tych. Znowu niebiescy. Matko Boska, dajcie mi tych żółtych. To może na czerwonych trzeba przewinąć, żeby żółtych dostać. Ostatnie trzy tokeny. Dwa. I jeden. Niestety i tym razem nie dostałem oddziałów, na których mi zależy. Jutro mamy podbite ulepszenia trzygwiazdkowych bohaterów i mamy dostępne wszystkie kolory żywiołów, więc spodziewam się, że będzie dużo obron tęczowych. I teraz tak, jeśli chodzi o tanga, to jestem prawie że pewien, że będzie dosyć dużo tych down i możliwe, że będzie dużo E D Light, czyli tych żółtych. Sam bym ją wstawił, jeśli bym miał ją zrobioną. Może jutro ją zrobię. To jest szybka mana. Kurczę, zniknęła mi tutaj. I teraz tak, mamy down. Ona, ona ma bardzo fajne statystyki. Do tego daje pięćdziesiąt cztery procent obrony przeciw specjalom i czyści status ze siebie i sąsiadów. Także jest bardzo fajnym tankiem. Do tego, no Gunnar też by mógł być, ale Gunnar jest kartą wolną i łatwo ją skontrować Gunnarem w kostiumie czy innymi kartami, które po prostu obniżają defa, także, także raczej bym postawił na down. Bauhan jest też fajną postacią tutaj na ten turniej, jest na średniej manie, bije kosmetycznie, wręcz niezauważalnie, ale najważniejsze co robi, to zmniejsza manę i daje dwadzieścia cztery procent regeneracji many przez cztery tury. Czyli na podbitych ulepszeniach on będzie dawał dwadzieścia procent ataku naszym kartom. Do tego wkładam tutaj Fajeza. Jest to wolny, wolny lekarz. Nie jestem fanem ogólnie lekarzy na skrzydłach, ale no nie mam gdzie go umieścić przez to, że mam Aquile. Możliwe, że Aquile w ogóle wyrzucę z tego składu i wsadzę sobie w jej, w jej miejsce Fajeza i wtedy kogo jakiegoś snajpera będę szukał na, na pozycję piątą. Ale Fajez oprócz fajnie czyści, nie, że wzmacnia życie ponad stan, do tego daje trzydzieści procent do defa i, nie, i <clears throat> są odporni nasi, nasi sojusznicy na, na efekty, także Fajez tutaj powinien się dobrze komponować, do tego wiadomo, jest to karta z piątego sezonu, więc jest całkiem świeża i jej statystyki są po prostu dobre. No i według mnie będzie dużo tych E D Light na tanku. To jest taki Wukong.
który, który po prostu jest na szybkiej manie i pamiętam na poprzednich turniejach, że, że miałem problemy z obronami, gdzie ona się znajdowała. Jest to lekarz, który, który daje jeszcze nam potężną dawkę ataku. Mimo że ta precyzja jest wysoka, to, to i tak daje radę. No i do tego mamy fajne pasywki, także że może dostać speca za, za jeden. Także ona ogólnie też się będzie na pewno pojawiała. Karty, karty z, z tego wydarzenia, czyli, czyli z przymierza, z pogromców, również się tutaj nadają. One od startu już mają dzięki swojej pasy, no, kumulacji już mają większy atak. No jedyny ich minus jest to, że zaczynają od many wolnej i kończą na, na bardzo szybkiej. Także no, to jest właśnie ten, ten problem. Krzewo niedźwiedzicy bym tutaj nie polecał na ten turniej, z tego powodu, że przez nerfa tych, do tych trzech tur ona się bardzo super dalej spisuje na szturmie, ale, ale na podbitym ulepszeniu raczej nie zdąży się załadować. Także raczej bym z niej zrezygnował. Można pomyśleć o Dolgonie, można pomyśleć o, o Gunnarze. Ja osobiście, ja osobiście proponuję takie ustawienie. Możliwe, że je troszkę przemienię, że będzie coś, coś bardziej w ten deseń. Że tutaj dam Fajeza, a tutaj może dam sobie Kinshaishiego, który ma no, bardzo duże, mocne uderzenie. Ale oprócz tego nic nie daje na, na tym, na tym rodzaju turnieju, oprócz tego, że mocno bije. Kiedyś byłem też zwolennikiem, że Melia grała na tym, na tym turnieju, przez to, że daje fajnego kryta i ten atak, który oprócz tego kryta byśmy dostawali, to fajnie się to komponowało. Jednak niestety jest trochę już outdated i no i po prostu jej statystyki nie, nie powalają za bardzo, żeby no już musiałem nad niej ściągnąć yy, symbole, bo, bo potrzebowałem symbole druida na gwałt do, do lepszych kart. Także yy, to jest moja propozycja turnieju, yy, znaczy drużyny broniącej na, na najbliższy turniej. Wszystkim Wam życzę powodzenia i do następnego.